Ależ będzie się działo. Pogoda dopisuje. Coś mi mówi, że tego wieczoru zobaczymy futbol wysokich lotów. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do wspólnego oglądania. Tu Tomasz Smokowski, a ze mną ten mecz komentować będzie Jacek Laskowski. Już za chwilę mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Cracovia zmierzy się z Piastem Gliwice.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Pora przyjrzeć się, jaki skład wystawiła Cracovia. A teraz oglądamy jedenastkę Piasta Gliwice. Lubią zakładać wysoki pressing od razu po stracie piłki. Nie inaczej będzie zapewne i dzisiaj.
To doskonała taktyka, żeby nie dać drużynie przeciwnej pograć piłką, ale wymaga żelaznej dyscypliny taktycznej i żelaznych płuc od całego zespołu, zwłaszcza tych piłkarzy bardziej wysuniętych.
Gwizdek i zaczęło się. I to tyle z tej akcji. Kelman. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta. Cracovia wciąż przy piłce. Do bramki niedaleko.
Dobra teraz interwencja. Podanie do Michała Chrapka. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Kelman. Co zrobi Kornel Rupa? Dobre teraz wrzucenie z flanki. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Nie udało się utrzymać przy piłce. Ładnie teraz Cracovia, są coraz bliżej bramki. Ależ teraz sędzia gwiżdże. Wolny z tej pozycji będzie groźny. Bardzo daleko od bramki.
Chyba za dużo obiecywaliśmy sobie po tym rzucie wolnym.
Michał Chrapek. Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego. Teraz strzał. Nie było wcale łatwo dosięgnąć piłki. Brawo! Trzeba dobrze rozegrać rzut rożny, wykorzystać okazję na objęcie prowadzenia. Tak się powinno stopować ataki rywala.
Co teraz zrobi Chrapek? Bez faulu, czyściutki odbiór. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. I ruszyła pierwsza połowa. Teraz strzał. Nie było wcale łatwo dosięgnąć piłki. Brawo! Trzeba dobrze rozegrać rzut rożny, wykorzystać ok- Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków. Jorge Felix. Jorge Felix też czasem popełnia błędy. Teraz korzystają rywale. Kelman. Odbiór Czerwińskiego jest przy piłce. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Wrzutka w pole karne, ale padła łupem obrony. Sytuacja opanowana. Kelman. Boczna strefa boiska wolna. Cracovia może ją wykorzystać. Odbiła się gdzieś ta piłka. Będzie rzut rożny. I zmiana w zespole Cracovii.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Opłacił się pressing, piłka opuściła boisko. Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry. Piast rusza do przodu, czy będzie zagrożenie? Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Czy czymś zaskoczy przeciwnika? Mądrze teraz, dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. Ale był czujny, brawo! Sztab Cracovii przeprowadza zmianę. Zbiega teraz ostro ze skrzydła. O, dobrze teraz zainterweniował. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Teraz strzał! Nie było wcale łatwo dosięgnąć piłki, brawo! Trzeba dobrze rozegrać rzut rożny, wykorzystać ok... Mądrze teraz, dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. Ale był czujny, brawo! Sztab Cracovii przeprowadza zmianę.